Elo, elo, trzy, dwa, zero. Aha, tam, tam są. Siema. Siema, siema. Amenu. O, Camaro, Camaro jedzie sobie. Camaro, Camaro. Mordy, mordy. Elo trzy pięć zero. Dostaliście powiadomienie? Powiadomienie do, dotarło czy nie dotarło? Procederos, procederos. O, o siema Mati, gdzie lecisz? A nic, nigdzie nie lecę. A u was jak tam pogoda? Powiadomienia doszły do wszystkich czy nie? Działają wam te powiadomienia czy nie? Obróciłem ekran, widzicie? Już jest inaczej live wygląda. Seba żyje? No właśnie nie, nie wiem. Wiecie coś na, na jego temat czy nie? Żyje ten chłopak czy nie żyje? Czekajcie, muszę bomby sprzątnąć po Rokim. Chwila, chwila. Już? Ka- wykasztaniłeś się? Wykasztaniłeś się? Czekaj, Roki. Kuźwa. Czekaj, Roki, czekaj. Chwila, panowie i panie. Nie denerwujcie się, już do was idę. Tylko się tutaj oporządzę z Rokim. Siabadabada, ona mi dzisiaj da. Siabadabada, krucherko ma, siabadabada. Roki się mają kasztany. Dobra. Już jestem. Nie było, tylko chwilę mnie nie było. Halo, halo homoro. Żyjemy. Gdzie jest czot?
Siema Mati wariacie, siema, siema wariacie, siema. Chodź. Idziemy tu. Tu gdzie nie wieje. Jak pogoda u was? Słonecznie czy, czy nie słonecznie? Bo u mnie jest zimno, nie? Słonecznie, ale zimno. Wieje bardzo, nie? Jak ta perspektywa wam się podoba? Jest dobrze? Lepiej widać? Czy lepiej było jak było w pionie? O, jebnęliśmy sobie bączka. No. Widzicie? Inaczej wyglądam dzisiaj. Jestem Kevin sam w domu, normalnie. Piszcie coś, czy nie wiem, czy żyje to, czy nie. Czy ten czat działa? Czy umarł? Witam Mati, witam. Witam ciebie również. Heja, heja. No, pięć minut minęło? Jeszcze nie. Jeszcze pięć minut nie minęło. Działa jak ta lala. O, <laughs> pięknie jak działa. Wczoraj w końcu, kurna, yy, dzięki wam zacząłem bawić się tym programem. Tymi wszystkimi tam, mówię jak chuj, jak poklikam, przestanie działać, to najwyżej na nowo odpalę, nie? No i tak klikam, klikam. No i znalazłem w końcu ustawienia jasności ekranu, nie? Bo ciągle mnie to wkurzało, że nic na tych live'ach nie było widać, jak na tym programie ja się odpalam. Z donatami, nie? No i tak klikam, klikam i w końcu wchodzę, patrzę. Pro, yy, kamera, yy, ustawienia, nie? Patrzę, przecież tego nie było wcześniej, nie? Może jakaś aktualizacja weszła, nie? No i tak wchodzę, nic się nie wyświetla, nie? No i tak kombinuję i po co to jest? No i w końcu coś mrygło, nie? Mrygło. Wchodzę w te ustawienia, patrzę, coś się wyświetliło. No i w końcu doszedłem do tych ustawień jasności i tak dalej. No i teraz to będzie śmigać, kurna. To chciałem zrobić właśnie dzisiaj wieczorem live'a testowego. No. I może będzie w końcu baja bongo z donatami. Kurna, jak mnie dobrze widać, nie? cztery K. cztery K. Lagów nie ma? Macie lagi czy nie? Są lagi na live'ie? Czy nie ma? Działa, lagów nie ma. Jest ogarnięte. Ale ładna jakość jest, nie? Ładnie mnie widać. Normalnie jest gitarka, takie lekkie piksele się do... A, robią się jednak piksele. No wiadomo, bo to co chcieć od aparatu, nie? Aparatu Nie, ustawieniami, żeby kolory i tak dalej były chociaż wyraźne. Siema. Yy, wodę dobry. Trochę piksele niestety. No będą piksele, ale chodzi o kolory, nie? A teraz się zmniejszyły te piksele? Jakbym robił przednią kamerką, nie? O. Tak jak teraz, o. Teraz lepiej? Tak, tak, mroźnie wieje, no. Mroźnie wieje. Teraz też masz pikselozę wielką? Bo to wiesz. Podobnie, a, podobnie jest. Dobra. No, bo to mówię, słabe. Chodziło mi tylko o... Może nie tak, żeby nie wiadomo jak obraz był żyleta, bo żylety się nie wyciśnie ze swojego telefonu, nie? Ale chodziło mi o barwy. Barwy, żeby piękne kolory były. Tam piksele to niech se będą. Tam nie róbmy tam zigły wigły, nie? No. Widzę, widzę cię, widzę. No ja te ciebie widzę. Kolor też słabe. Kolor są piękne. Jak słabe kolory? No co ty gadasz? Serio? Mi się wydaje, że są wyraziste. Takie mocne. Tylko, że jak mówisz, że są piksele, to może ich tak nie być widać, nie? Koło bloku swojego. Co? Serio? Jesteś z psem koło bloku swojego? Nie, to nie mój blok. To nie jest mój blok. Jestem koło garaży. Jestem koło wieżowców. No, no. Mój blok jest trochę dalej. No. Dobra, jedenaście, pięć minut minęło na live'a. Yy, co jeszcze chciałem? Tutaj na Discordzie z Henrykiem, naszym ulubieńcem, yy, planujemy fajnego streamka odpalić. Tylko muszę ogarnąć numer telefonu. Podam wam go najwyżej na live'ie. I będziecie dzwonić i będziemy różne zadania wykonywać. No, będzie, będzie beka. Beka jak to, jak to wyjdzie. Wieczorem dopiero, tak myślę, dwudziesta. Bo chcę sprawdzić ten program typowo w ciemnościach, czy będzie mnie jaśniej, lepiej widać, nie? No. Tak. Dopiero o dwudziestej. Następny live.
Więc teraz live'a nie ma, nie? Teraz, ale wieje, ja pierdzielę. Słychać to, nie? Nieźle to słychać, nie? Te podmuchy wiatru. A zimny ten wiatr, jak nie wiem co. No, dobra, dziesięć minut mamy. Ja się żegnam. Yy, tak jak mówię, na przyszłą niedzielę ogarniamy jakiś numer telefonu. Yy, live'a spró- spróbujemy odpalić z komputera yy, przez YouTube'a. I będziecie dzwonić i wykonywać, yy, wybierać sobie zadania. Losować tak zwanie, o. Piździ jak w Kieleckim, no. No będzie stream wieczorny, będzie, będzie. No, postaram się ogarnąć wszystko. No, a na następną niedzielę z Henrykiem, jak ustalimy wszystkie zadania i będą wszyscy, będzie, no, na Discordzie będzie ludziom pasować ten pomysł, to się go zrealizuje. Więc trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa.